Cześć, ja jestem Natalia i witam Was w moim dzierganym niebie. Dzisiaj zapraszam Was na tutorial na stworzenie bardzo prostej czapki. Czapka będzie miała ściągacz dwa na dwa, a górna część będzie ściegiem gładkim. Do stworzenia jej będziemy potrzebować włóczkę, znaczników oraz drutów. Teraz jak mamy już wykonaną próbkę i wiemy, ile oczek mieści nam się w dziesięciu centymetrach, u mnie jest to szesnaście. Ja wykorzystałam podwójną nitkę tej włóczki. Jest to Schachenmayr Regia. W składzie ma czterdzieści pięć procent wełny, trzydzieści procent wiskozy i dwadzieścia pięć procent poliamidu, aby można było wrzucić czapkę do pralki. Obwód głowy, na jaki chcę zrobić czapkę, to pięćdziesiąt siedem centymetrów. W dziesięciu centymetrach wyszło mi szesnaście oczek. W mojej czapce potrzebuję mieć oczka podzielne zarówno przez cztery, jak i trzy, więc minimalna liczba oczek, jaką muszę narzucić na swoje druty, to dziewięćdziesiąt sześć. Jeśli Wy macie inny obwód głowy i potrzebujecie mniejszej lub większej czapki, możecie dodawać lub odejmować oczka. Ważne, aby nasza liczba oczek zawsze była podzielna przez liczbę cztery oraz przez liczbę trzy. Zaczynamy nabierać oczka na nasze druty. Ja robię to zawsze w ten sposób, że biorę dwa druty razem, nitkę nakładam na palce w ten sposób i przekładam ją w ten sposób. Od dołu, od góry i przeciągam. Przeciągam i w taki sposób musimy nałożyć na druty dziewięćdziesiąt sześć oczek. Mam teraz na drutach dziewięćdziesiąt sześć oczek. Wyciągam jeden drut i rozkładam wszystkie oczka równomiernie na całej długości. Pilnuję, aby oczka przekręcały mi się wszystkie do środka. Teraz, jak wszystkie są już dobrze przełożone, możemy zacząć przerabiać pierwsze okrążenie. Całe pierwsze okrążenie przerabiam na prawo.
Gdy dochodzimy do końca naszego okrążenia, wkładamy tutaj znacznik, aby wiedzieć, gdzie rozpoczynamy nowe okrążenie. Teraz kolejne okrążenia będą powstawały nam w ten sposób, że dwa pierwsze oczka będą oczkami prawymi, później dwa oczka lewe, dwa oczka prawe, dwa oczka lewe i tak aż do końca okrążenia. Oczko prawe, oczko prawe. Jeśli tak jak u mnie macie dwie nitki, zawsze warto e, sprawdzać, czy na pewno przebiliśmy się przez obie. Dalej oczko lewe i oczko lewe. Oczko prawe, oczko prawe, oczko lewe i oczko lewe. I od razu możecie zauważyć różnicę między oczkami lewymi a prawymi. I tak będzie wyglądał nasz ścieg. Robimy tak do końca okrążenia. Mamy oczko prawe. Wracam do Was z gotowym ściągaczem. Kiedy Wasz ściągacz osiągnie docelową długość, u mnie jest to czternaście centymetrów. Teraz po zakończeniu ściągacza musimy wywinąć tą część do środka i będziemy łączyć je tak, aby powstał nam gruby podwójny ściągacz. Dalej wbijamy się w kolejne oczko, przekładamy pętelkę na lewy drut i przerabiamy jako jedno prawe oczko. Robimy pętelkę, przekładamy przez lewy drut, zaciskamy i przerabiamy tym razem na lewo. Pętelka, nakładamy na drugi drut i przerabiamy na lewo. Dalej jeszcze jedna pętelka, przekładamy na drugi drut i przerabiamy na prawo. Pętelka na lewy drut, zaciskamy i przerabiamy na prawo. I tak robimy cały rząd, aż do końca do znacznika. Kiedy przerobimy już całe okrążenie, mamy teraz taki gruby, wywinięty ściągacz i dalej przez kilka kolejnych okrążeń robimy dwa oczka lewe, dwa oczka prawe.
Przerobiłam już cztery kolejne rzędy ściągaczem, dwa oczka lewe, dwa oczka prawe. Teraz przekręcamy robótkę w drugą stronę i wracając będziemy przerabiać z powrotem w drugą stronę oczka i wszystkie oczka będą oczkami prawymi. Przerabiamy teraz dalej samymi oczkami prawymi. W tym momencie zrobiłam już ponad dziesięć centymetrów robótki od ściągacza. Możemy sobie ją wywinąć, żeby zobaczyć, jaki będzie efekt końcowy. Dorabiamy teraz tutaj kolejną część i przyjdę do Was w tym momencie, kiedy będziemy zwężać naszą robótkę. Mamy przygotowane już kilkanaście centymetrów naszej czapki. Teraz musimy przygotować trzy znaczniki i rozmieścić je równo co trzydzieści dwa oczka. Pierwszy zaznaczam tutaj na początku okrążenia, a kolejne dwa będę umieszczała po przerobieniu trzydziestu dwóch, a potem sześćdziesięciu czterech oczek. trzydzieści dwa. Teraz umieszczamy tutaj jeden znacznik. trzydzieści jeden, trzydzieści dwa i umieszczamy ostatni znacznik. Przerabiam teraz trzydzieści dwa oczka do końca rzędu. I tutaj ten pierwszy znacznik jest inny. <laughs> U mnie są to dwa znaczniki, żeby odróżnić, gdzie mamy początek rzędu. Teraz zaczynamy skracanie naszej czapki. U Was może być to inna odległość niż u mnie. Najlepiej przymierzyć na głowę i sprawdzić, kiedy będzie na to dobry moment. Przerabiamy teraz jedno oczko Zdejmujemy, przerabiamy i przeciągamy. Tak mamy skrócone o jedno oczko. Jedno oczko zostało zamknięte. Dalej przerabiamy, aż dojdziemy do trzech oczek przed znacznikiem. Mamy trzy oczka. Przerabiamy teraz dwa oczka razem. Jedno oczko. Zdejmujemy znacznik na drugi drut. Przerabiamy jedno oczko. Dalej to oczko zdejmujemy, przerabiamy i przeciągamy. Dalej przerabiamy do kolejnego znacznika tak samo, aż zostaną nam trzy oczka. Teraz dwa oczka przerabiamy razem. Dalej przerabiamy jedno oczko, przeciągamy znacznik, jedno normalnie, zdejmujemy, przerabiamy i przeciągamy. Teraz dwa oczka razem, ostatnie i zaczynamy nowy rząd. Teraz całe kolejne okrążenie przerabiamy zwykłymi oczkami prawymi. Mamy przerobione już całe okrążenie. Teraz w co drugim okrążeniu będziemy zmniejszać naszą robótkę. Przerabiamy naszą robótkę do momentu, kiedy między każdym ze znaczników będziemy mieć dziesięć oczek. Przykładam sobie pierwszy znacznik. W tym okrążeniu będziemy każde dwa oczka przerabiać razem. Możemy wyjąć znacznik.
Na drucie zostało nam teraz piętnaście oczek. Będzie nam potrzebna igła dziewiarska. Odcinamy naszą nitkę. Ja zostawiłam taką długą. Nawlekamy igłę i musimy przełożyć ją teraz przez wszystkie oczka. Znacznik już nie będzie nam potrzebny. Zaciskamy, zaciskamy, wbijamy igłę tutaj, przeciągamy na lewą stronę i ostatnią rzeczą, jaka została nam do zrobienia, to wrobienie nitek w robótkę. Teraz czapkę musimy ubrać, zablokować, a następnie cieszyć się z noszenia.